Kryzys to słowo, które często pojawia się w różnych kontekstach, ale w życiu Krzysztofa Rutkowskiego, znakomitego detektywa, i jego żony Mai, symbolizuje on coś zupełnie innego. Ostatnio mieli oni okazję uczcić rocznicę odnowienia przysięgi małżeńskiej w pięknym Częstochowie, co zwróciło uwagę mediów i ich licznych fanów. Rocznica miała miejsce w kameralnej atmosferze, gdzie rodzina Rutk spędzała czas w radosnym nastroju. Dnia trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Krzysztof, razem z żoną Mają i synem Krzysztofem Juniorem, postanowili podjąć tę ważną dla nich decyzję. Wydarzenie było nie tylko interesującą okazją do świętowania, ale też przypomnieniem o wartościach i samych fundamentach ich związku. Krzysztof Rutkowski wielokrotnie w wywiadach podkreślał, jak istotne dla niego są więzi rodzinne. Podczas rozmowy wyznał, że ma znakomity kontakt z zakonnikami klasztoru Paulinów, gdzie organizował uroczystość. Ich relacje wynikają z wcześniejszej współpracy przy odnalezieniu zaginionych cennych przedmiotów, a także wielu zleceń detektywistycznych, które Krzysztof zrealizował w przeszłości. Pomoc w odzyskiwaniu skradzionych dóbr historycznych scementowała ich przyjaźń. Warto przypomnieć, że rok temu Krzysztof i Maja również odnawiali swoją przysięgę małżeńską. Ich syn przyjął wtedy pierwszą komunię świętą, co sprawiło, że te szczególne chwile były przepełnione radością i wzruszeniem. W przeciwieństwie do tamtych obchów, tegoroczna rocznica miała intymniejszy charakter, skupiła się raczej na więzi między małżonkami i ich bliskimi. Krzysztof Rutkowski, mimo licznych zawodowych zobowiązań, planuje również w najbliższym czasie podróż do Azji. Chce zakończyć kilka ważnych spraw związanych z jego działalnością detektywistyczną. Nie ukrywa także, że marzy o wakacjach w Grecji w towarzystwie żony. To, co przyciąga ich na te wyspy, to nie tylko piękne plaże, ale także możliwość odpoczynku i zacieśnienia rodzinnych więzi. Zarówno związki Krzysztofa, jak i jego żony Mai z bliskimi oraz ich otwartość na różne wydarzenia życiowe pokazują, że dla tej pary rodzina i wspólne przeżywanie ważnych chwil mają kluczowe znaczenie. Ich życie osobiste to nie tylko pasmo sukcesów zawodowych, ale także piękna historia miłości, która stale się rozwija. Wszyscy, którzy ich znają, trzymają kciuki za kolejne, jeszcze piękniejsze momenty w ich życiu.